Cześć kochani, z tej strony Janek, ultra szybki odcinek, naprawdę super szybki. Parę osób pytało mnie, Janek, czemu nie wrzuciłeś na YouTube'a swojego wywiadu w radio? Więc teraz specjalnie dla Was, moi kochani widzowie, wywiad i tutaj zaraz posłuchacie, a ja się z Wami żegnam. Miłej nocy, trzymajcie się, cześć.
siedemnaście do dziewiątej wspominałam y, po ósmej, że w Australii trzech mężczyzn znalazło w stanie Wiktoria dwie sztabki złota y, na łączną kwotę dziewięćset dwadzieścia cztery tysięcy złotych. Strasznie dużo pieniędzy, strasznie dużo złota. Y, ale też, chociaż Australia jako kraj jest piękna i na pewno warto się tam wybrać, to niekoniecznie trzeba tam jechać poszukiwać złota, bo dużo skarbów można też znaleźć w Polsce. Jest ze mną Janek Opalski, założyciel kanału ZyjZpasji, który takim poszukiwaniem skarbów się zajmuje. Cześć, Janku.
Cześć, cześć, witam wszystkich słuchaczy.
Słuchaj, ja cię chciałam podpytać, czy żeby szukać, jak wygląda twoja praca, twoja pasja, twoje hobby?
Ogólnie jeżdżę po całym kraju w moim kamperze Fiacie Doblo jeden dwa, no i szukamy wykrywaczem metali i rzeczy współczesnych na, pl- na polskich plażach i w kąpieliskach, w jeziorach.
Okej, a czy żeby zajmować się czymś takim trzeba mieć w Polsce pozwolenie? Czy każdy tak może?
Ogólnie, ogólnie jeżeli chodzi o poszukiwania, to jakby można podzielić to na, na dwie sprawy. Szukanie zabytków i przedmiotów archeologicznych wymaga zezwoleń od Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, natomiast szukanie takie rzeczy współczesnych właśnie niezabytkowych nie wymaga pozwolenia.
Mhm. A powiedz, co ty znajdujesz na tych plażach, nad tymi jeziorami? Co najczęściej gubimy, wypoczywając?
Ogó- Ogólnie mnóstwo, mnóstwo śmieci, naprawdę zawleczek od puszek, kapsli po wódce, jakichś korków, tego typu rzeczy, folii aluminiowej, tego jest w każdym kąpielisku multum.
Ale ja mówię o skarbach, o skarbach.
A, <laughs> a skarby to przy okazji mnóstwo, mnóstwo monet, biżuteria, biżuteria srebrna, złota, czasami jakieś zabawki, zawieszki, pierścionki, obrączki.
Jakie skarby znajdujesz?
To naprawdę można tego naznajdować multum.
O! A, zna, a co najbardziej wspominasz z takich znalezisk?
Na, najbardziej wspominam, jak kiedyś na zlecenie odnalazłem sygnet taki z herbem szesnaście i sześć dziesiątych grama złoty, warty około czterech tysięcy.
Uuu.
To było naprawdę coś niesamowitego.
Czyli my jadąc nad morze albo nad jezioro musimy uważać na pierścionki, na łańcuszki, bransoletki. Najlepiej to w ogóle w domu zostawić, bo później znajdziesz ty albo jakiś twój kolega, bo rozumiem, że wy poszukiwacze trzymacie się razem.
Dokładnie, dokładnie. Bardzo koleżeńskie relacje są między poszukiwaczami i tutaj właśnie po, po to założyłem też kanał na YouTubie, żeby ludziom pomagać odnajdować takie rzeczy, bo nie każdy wie, że, że są poszukiwacze i że można w krótkim czasie odnaleźć zgubę.
O, proszę bardzo, czyli nie tylko się bogacą, oni pomagają. Janek Opalski, założyciel kanału ZyjZpasji, na który odsyłamy również. Dziękuję ci serdecznie i powodzenia.
Dzięki wielkie, pozdrawiam, cześć.